Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Nagrywam przy bocznej lampce, ale coś tam będzie widać, prawda? Zobaczymy. Ostatnio mówiłam trochę o wyolbrzymianiu. Jak to nie jest fajnie coś wyolbrzymiać, ponieważ generujemy w sobie lęk. Dodatkowy lęk i dodatkowe, z dodatkowymi biochemicznymi rzeczami musi sobie radzić nasze ciało. Cierpimy przez to, że coś widzimy jako gorsze niż jest w rzeczywistości, bo cierpimy tak, jakby było takie złe, jak sobie to wyobrażamy. Tak więc <laughs> tak więc wyolbrzymianie generuje lęk. O tym mówiłam. Co jeśli myliłam się zupełnie? Co jeśli lęk jest najpierw? Ten grzech pierworodny, czyli brak miłości do siebie, przeciwieństwo miłości, lęk. Jeżeli z lęku wynika fakt, że wyolbrzymiamy rzeczy, że mamy tak bardzo nasiloną potrzebę przetrwania, mechanizmy obronne, że wyolbrzymiamy, żeby coś zauważyć w porę, jak póki jest jeszcze odwracalne, żeby się nie zagapić. Nie pozwalamy sobie widzieć tego, co jest, jest, tylko widzimy najgorszą możliwą opcję, w razie czego, w razie jakbyśmy musieli sobie z nią poradzić. Karmimy tą opcję w ten sposób. Mówiłam o tym w poprzednich filmach, ale teraz chciałam zwrócić uwagę, że może możemy sobie z tym poradzić łatwiej niż myślimy i pełniej niż myślimy. I tak naprawdę u źródła. Jeśli lęk jest najpierw, jeśli to od lęku się zaczyna nasze wszelkie mechanizmy obronne, czy to będzie właśnie wyolbrzymianie, czy na przykład wyparcie, że obawiam się czegoś widzieć, czy walka z czymś, chęć udowodnienia, że ma się rację. To wszystko jest tylko wtedy, kiedy u podłoża gdzieś w nas jest jakiś lęk. A lęk jest po prostu brakiem miłości. I zauważ to miejsce, które masz w sobie nieukochane.
Gdzie brakuje tej miłości? Co muszę ukochać, żeby moje mechanizmy obronne nie miały racji bytu? Bo co z tego, że będę się rozprawiała z jednym mechanizmem obronnym, potem z następnym. Tu z wyparciem, tam z wyolbrzymianiem, tu z racjonalizacją i tu sobie poradzę z, nie wiem, walką z czymś. Jeśli dalej stworzę jeszcze gorsze rzeczy, jak sobie poradzę z jedną, to stworzę następną gorszą, żeby była bardziej dobitna, żebym lepiej zrozumiała. A co mam zrozumieć? Żeby właśnie ukochać ten lęk. Ten lęk, który jest u źródła wszystkich problemów. Bo co jeśli tak naprawdę jestem bezpieczna? Co jeśli nie potrzebuję wyolbrzymiać rzeczy, żeby zauważyć je w porę, żeby sobie z nimi poradzić, żeby przetrwać? Co jeśli nie muszę tego robić? Co jeśli jestem bezpieczna? Co jeśli cokolwiek przyjdzie, ja sobie z tym poradzę? Niezależnie, czy będę to planowała, czy nie. A nawet planując wszystko bardzo drobiazgowo, ograniczam sobie pole manewru, sama sobie podstawiam nogę, bo mogę iść tylko w tym kierunku, który zaplanowałam. A tych kierunków jest nieskończona ilość. I być może zostanę skierowana w jakimś lepszym kierunku, jeśli tylko na to pozwolę. Może życie chce mnie kochać. Może życie mnie kocha. Może wszystkie objawy, że mnie nie kocha, to są jakieś moje blokady, mój opór, moje lęki. Czego jeszcze nie ukochałam? Próbuję dotrzeć do tego. Próbuję zobaczyć. Próbuję być ze sobą szczera i odpuścić te mechanizmy obronne, żeby zobaczyć prawdę, żeby zobaczyć, co jeszcze muszę ukochać, żeby zobaczyć, czego się boję, bo mogę do końca życia sobie zadawać pytanie, czego tak naprawdę chcę. Ale z jakiego poziomu ja odpowiadam? Ja odpowiadam z poziomu Agaty, która ma określone lęki. I może rzeczy, których bym chciała, są wymyślone przez pryzmat tych lęków. Nie są wolne, nie są niezależne, nie są ze mnie. Są nacechowane tymi lękami.
To jest wolność. To jest wolność. Bycie ze sobą szczerym. Pozwolenie sobie zobaczyć, czego się boję. Pobycie z tym, czego się boję. Może to się okazać iluzją. Może to się okazać oszustwem. Może to się okazać sposobem, w jaki, jakiego używaliśmy, żeby sami siebie blokować. Uwolnijmy się. Tak. Kocham Cię.